Dzień dobry, dzień dobry. Mamy do czynienia z zadaniem numer 4, które pochodzi z 17. edycji Śląskiego Konkursu Matematycznego z zawodów finałowych. Jest to zadanie z kombinatoryki i zobaczmy, jaką ono ma treść. W każdą komórkę tabeli 5 na 8, czyli mamy taką tabelę 5 na 8, ja ją spróbuję teraz tutaj narysować. Zobaczcie, ma ona powiedzmy 5 wierszy. Tu będzie 1, przepraszam już od razu za brzydki rysunek. Tu będzie drugi, tu będziemy mieli trzeci, tu będzie czwarty i tutaj piąty, prawda? No i tu mamy tak, jedną kolumnę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, no i musimy to troszeczkę jeszcze poszerzyć, siódmą, no i tutaj na końcu będziemy mieli ósmą, prawda? Mamy taką tabelę 5 na 8, już tak jak mówię, przepraszam za rysunek, ale tak na szybko czasami ładniejsza nie wychodzi. Ale zobaczcie, czyli tak, tu mamy 5, w tym przypadku ja sobie zrobiłem wierszy i 8 kolumn. I teraz zobaczcie, w każdą z komórek takiej tabeli wpisujemy liczbę albo 1, albo 3. Czyli wpisujemy tutaj jedynkę, tutaj trójkę, tutaj też trójkę, tutaj jedynkę. W każdym razie jedyne możliwości, jakie mamy, to wpisujemy albo jedynki, albo trójki. I teraz zobaczcie, mamy rozstrzygnąć, czyli zastanowić się, czy możemy tak wpisać te liczby, te jedynki i trójki, aby suma liczb w każdym wierszu i suma liczb w każdej kolumnie była liczbą podzielną przez 7. I teraz zobaczcie, spróbujemy policzyć to raz z punktu widzenia wierszy, raz z punktu widzenia kolumn, no i zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. Zobaczcie, jak będziemy patrzyli na kolumny, czyli zobaczcie, co w każdej kolumnie nam wyjdzie. W każdej kolumnie, zobaczcie, wpisujemy teraz tak, w każdej kolumnie mamy 5 elementów do wpisania. 5 elementów, z czego są albo jedynki, albo trójki, prawda? Czyli najmniej dostaniemy no, 5 razy 1, czyli 5, a najwięcej dostaniemy, no jak piszemy same trójki, to dostaniemy co? 5 razy 3, czyli 15. No i zobaczcie, czyli najmniej mamy 5, najwięcej 15. Na pewno będzie liczba całkowita z takiego przedziału. Czy każda to jest jakby inna sprawa, ale zobaczcie, no ma być to liczba podzielna przez 7. To w przedziale od 5 do 15 liczby podzielne przez 7 to jest albo siódemka, albo czternastka, prawda? Czyli zobaczcie, w każdej kolumnie suma liczb musi być równa albo 7, albo 14. No inaczej nie będą spełnione warunki zadania. No zakładamy na chwilę, że da się to zrobić i do czego nas to doprowadzi. No i zobaczcie, ale teraz tak, wpisujemy jedynkę albo trójkę, czyli jedynkę albo trójkę. Zarówno jedynka, jak i trójka to są liczby nieparzyste, czyli w każdą kolumnę wpisujemy liczbę nieparzystą. No ale zobaczcie, mamy 5 komórek, prawda? Mamy 5 komórek, w które wpisujemy liczby nieparzyste, czyli nieparzystą liczbę komórek, w które wpisujemy liczby nieparzyste. Czyli ta suma tych liczb musi być liczbą nieparzystą. No a jedyną liczbą nieparzystą wśród 7 i 14 jest siódemka. Czyli żeby warunki zadania były spełnione, to w każdej kolumnie muszą być liczby, które sumują się do 7. Ok, czyli skoro w każdej kolumnie suma każdej kolumny ma być 7, a kolumn jest 8, no to suma wszystkich liczb w tabeli będzie równa 7 razy 8, a 7 razy 8 to akurat chyba umiemy policzyć, to będzie nic innego jak 56, prawda? Czyli patrząc na kolumny, dostajemy, że wtedy, żeby warunki zadania były spełnione, suma liczb, wszystkich liczb wpisanych do tabeli musi być równa 56. No domyślacie się już pewnie, że będziemy teraz liczyli wiersze, no i pewnie dojdziemy do tego, że ta suma liczb musi być inna, czyli dojdziemy do sprzeczności. I tak w rzeczy samej oczywiście będzie. I teraz zobaczcie. Znowu wpisujemy w każdy wiersz, tych wierszy jest 5, jedynki albo trójki. No w każdym wierszu wpisujemy 8 liczb. Czyli jakbyśmy wpisali najmniej, czyli 8 jedynek, to dostaniemy tam sumę liczb 8, a najwięcej, no to wpiszemy 8 trójek, 8 razy 3, 24. Czyli zobaczcie, w każdym wierszu suma liczb musi być liczbą z przedziału od 8 do 24, łącznie z 8 i 24. Podzielne przez 7 są 14, no i w tym przypadku 21, prawda? W tym przypadku mamy jeszcze 21. No i teraz zobaczcie znowu, wpisujemy w każdą komórkę jedynkę albo trójkę, czyli liczbę nieparzystą, ale w każdym wierszu mamy 8 liczb, czyli wpisujemy parzystą liczbę liczb nieparzystych. No i taka suma musi być na pewno liczbą parzystą. No wśród 14 i 21 jedyną parzystą jest 14. Czyli co z tego dostajemy? Że suma liczb w każdym wierszu musi być równa 14. A skoro suma liczb w każdym wierszu musi być równa 14, to suma liczb w całej tabeli to będzie 5 razy 14, no bo wierszy jest 5. No 5 razy 14, to jak sobie policzymy, to mamy 70, prawda? No i teraz zobaczcie, no i tutaj mamy już odpowiedź, co nam tutaj wyszło. Zobaczcie, licząc z punktu widzenia kolumn, wyszło nam, że suma liczb w całej tabeli musi być równa 56. Licząc na inny sposób, wyszło nam, że żeby warunki zadania były spełnione, to suma wszystkich liczb w tabeli musi być równa 70. No, musi być równa i 56, i 70. Czyli dostajemy tutaj w jasny sposób sprzeczność. A skoro dostajemy sprzeczność, to znaczy, że nasze przypuszczenie, sprzeczność Zobaczcie, to oznacza, że nasze przypuszczenie, że taką tabelę da się tak uzupełnić, było nieprawdziwe. Co to oznacza? Że nie da się tak uzupełnić tabeli 5 na 8, wpisując tam same jedynki albo trójki, żeby w każdej kolumnie i w każdym wierszu suma liczb była liczbą podzielną przez 7. W tym przypadku, w tym zadaniu mamy odpowiedź negatywną, no i tutaj przedstawione zostało wytłumaczenie i uzasadnienie, dlaczego tak będzie. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście zadajcie śmiało w komentarzach. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa.